Siema, dzisiaj taki wypad. Taki mały trening. O, Karolcia już zestaw w wodzie. Okulary mi buchnęła. Także dzisiaj bacik. Ostatnio na tego bata wyciągnęła karpika z 1,5 kilo na naszym jeziorze. Także jeszcze w trakcie rozkładania. Także zapraszam do oglądania. No i co, widzimy się z rybą. O, nie powiedziałem, że ryba już Karolcia ma rybę. O, coś tu widzę, że tu ktoś będzie wymiatał. Chodź tu pokaż do kamery rybę. Patrzcie, jaką płotkę złapała. No dobra, odczepię się i dalej heja.
No to, przecież nie będziesz śmiał.
No dobra, no co? Ja jeszcze nie rozłożony, jak Karolcia ryby łowi. No, także widzimy się z rybą. Leszczyk taki ładny, fajny. Muszę podbieraka użyć. Ja. Jest leszczyk. Ale się pięknie zabił. Jest płoteczka. Co? Ja mam przegruntowany zestaw. No i na dnie leży. Także jest następna płoć. Takie szybkie branie, że nawet nie idzie kamery szybko włączyć. Jest następna płotka. No, jak widać, zmieniliśmy miejscówkę. Parę rybek się udało złowić. Karolcia na razie kombinuje. No, ja leszczyka, parę płotek. Także coś się dzieje. Wcześniej to dużo nie mówiłem, bo za dużo ludzi tu się kręciło. Bo jest to pomost na plaży.
Także jeszcze chwilę połowimy, zobaczymy, coś się może jeszcze złowi. Dobra. Łowimy dalej. I jest kolejna rybka. Mała, bo mała. Ale jest. No, skubym bardzo delikatnie biorą dzisiaj. Trochę podnęciłem, coś tam, jakieś efekty są. Także Karolcia dalej kombinuje. I grunt zmniejsza, i zwiększa, ale daj, nie poddaje się.
Do domu.
<laughs> Dobra, łowimy dalej.
Widziałeś?
Karolcia rybę złowiła, zobaczcie. Pokaż. Jest ryba. Ale kombinowała, kombinowała. No czepiaj teraz sobie ją. <laughs> A co ty myślisz, że my tylko ja będę miał w ręce brudne? No.
Jo.
Kombinowała, grunt zmniejszała, zwiększała.
To podaj mi ręcznik.
Masz ręcznik teraz. Aż wreszcie złowiła rybkę. Brawo. <laughs>
Idziemy dalej.
Jedziemy dalej. No, rzucaj. A, Karolcia łowi, dobra. No to co, widzimy się następną rybą. Karolcia znów ma rybkę. Pokaż się. Podejdź, Karolcia, trochę dalej. A się poplątało. Ty, ale ładna płoć. Okej, to odsuniemy troszkę, będzie Karolci lepiej widać. Już widzę, że jej zęby wyrywasz. <laughs> Chcesz wypychać?
Ja nie wiem, czy ja go wyglądałem.
Pociągnij mocniej troszkę. Zahaczyk. Pomóż ci?
Powiedział, że nie resztę.
No dobra. Daj. Daj, daj, ponoć ci widzę głęboko połknęła. <laughs> Dobra, udało się. Mówimy dalej. Jest następna ryba. Rybka. Żywcówka. No.
O, fajną rybkę znów mamy. Fajną płotkę, nie wiem, czy będzie widać. O, tak ryzykownie trochę zrobiłem, ale piękna płoć. Zaraz wam pokażę. O. Nie chcę mi tam. Hop. Ależ się. Nie chcę mnie ściskać za bardzo, żeby to. O, tylko ciach. Patrzcie, jaka fajna płoteczka. No, także coś się dzieje, coś się dzieje. Jeszcze chwilę się pobawimy. No, także jest następna ryba. No, takie raz większe te płoteczki biorą, raz mniejsze. Jak widać. Także fajny żywiec. Jakby chciał żywca złowić, to by był problem, jak ostatnio. Teraz same się pchaj. Jest następna rybka.
Kurwa, zostaw mi chociaż jeden.
Zostawię ci jedną. Karolcia się denerwuje, bo praktycznie teraz rzut i ryba, rzut i ryba jest. <laughs> Dobra. Zostawię jeszcze jedną jej rybkę. Jest następna. <laughs> Karolcia mi chce rybę. Zobaczcie, co ona robi. Zobaczcie, co ona robi. Kijem mi chce rybę strącić. <laughs> O.
Nie, bliżej staję, bo tam biorą.
Aha! Takie buty. Ja już, a już się do mojego miejsca, o, już się do mojego miejsca przylepiła i... <laughs> O. Także, no takie sobie płoteczki biorę. No dobra, łowimy dalej. No, także kończymy dzisiejszą zabawę. No, parę rybek złowionych, fajny leszczyk taki mały, ale leszczyk. Parę płotek, Karolcia też tam połowiła parę płotek fajnych. Także zabawa udała się dzisiaj, wypad. No, zaczęliśmy na jednej miejscówce, ale tam było cienko, bo tylko jedna ryba. Przenieśliśmy się tutaj, tu były od razu inne efekty. No, także dzięki za oglądanie. O, patrzcie, Karolcia właśnie w trakcie nagrywania wyciągnęła znów rybkę.
Rybkę.
No, rybkę, dosłownie rybkę. Także no, zachęcam do oglądania, do subowania, komentowania, także do następnego filmu. I co? Na razie.